Musimy pamiętać, że razem z pacjentem tworzymy duet, przez co musimy razem współpracować.
Połączenie dzisiaj odpowiedniej suplementacji, odpowiedniego podejścia do problemu pacjenta, bo są ostre stany i przewlekłe stany, odpowiednia diagnostyka, doprowadzenie odpowiednich suplementacji powoduje, że mamy hybrydę. Ważne jest, aby ich też uświadomić o tym, jak ważna jest odpowiednia suplementacja i dostarczenie organizmowi odpowiednich potrzebnych substancji odżywczych.
Budujemy świadomość pacjentom, żeby byli świadomi, po co to robią i na przykład po co warto suplementować. Nie mówimy tego kup to, bo masz mój kod zniżkowy, tylko kup to, bo ma takie realne działanie.
Piękny słoneczny dzień, jesteśmy we Wrocławiu. A to, że słoneczny dzień, to wcale nie oznacza, że czujesz się dobrze, bo czasami się czujesz źle pod względem fizycznym. I w takim przypadku warto się udać na przykład do specjalistycznej opieki zdrowotnej. My jesteśmy w MTS Holistic Therapy we Wrocławiu. Dzień dobry, witam, cześć.
Cześć, witam Cię, Rafale. Tak, w ten piękny, słoneczny dzień.
Witam Cię. Tak, jak masz na imię, jak się nazywasz i kim Ty tutaj jesteś?
Mam na imię Tomasz Struzik, jestem magistrem fizjoterapii, jestem akupunkturzystą, jestem też naturopatą, więc w swoim tutaj miejscu MTS Holistic Therapy zespół terapeutów, a jest nas prawie 16 w paru miejscach we Wrocławiu.
I cała szesnastka się mną zajmie?
<laughs> Ja słuchaj, dadzą radę oczywiście, ale wiem, że dadzą radę, oczywiście, że tak.
<laughs> Słuchaj, ja bym chciał też tutaj zwrócić uwagę i tutaj na pewno sobie porozmawiamy ze specjalistą, oprócz tych wszystkich zabiegów fizykalnych, jeżeli gdzieś tam mamy jakiś problem, to chciałbym zwrócić uwagę też na to, że pacjent poprzez odpowiednią suplementację, czy w ogóle jest to możliwe, może też pomóc Tobie w robocie.
Oj, bardzo, bo połączenie dzisiaj odpowiedniej suplementacji, odpowiedniego podejścia do problemu pacjenta, bo są ostre stany i przewlekłe stany, odpowiednia diagnostyka, doprowadzenie odpowiednich suplementacji powoduje, że mamy hybrydę. A dzisiaj hybrydy są bardzo popularne.
Tak, ale żeby była hybryda, no to muszą być dwie jakby hybrydy chętne, nie? Nie ma.
No, muszą być chętne i generalnie pacjent musi mieć też na ten temat świadomość, jak ważne jest. Dlatego też takie osoby jak my i ty, które pracują z osobami na co dzień, którymi opiekujemy się, ważne jest, aby ich też uświadomić o tym, jak ważna jest odpowiednia suplementacja i dostarczenie organizmowi odpowiednich potrzebnych substancji odżywczych.
Przejdźmy sobie może tam do jednego z gabinetów.
Chodź, idziemy.
<laughs> Może powinieneś zapukać, czy nie ma jakiegoś pacjenta jakiegoś.
Cześć, Przemku.
Cześć Przemek, witam Cię.
Nie, Przemek na ciebie, Rafał już czeka.
<laughs> Czyli kolejny specjalista, który tutaj jeden z 16.
Jeden z 16.
Z 16 czy 14 gdzieś jest w robocie, a
Cały czas Holistic się rozwija.
na wstępie sobie powiedzieliśmy, że żeby pacjent był zadowolony, żeby cała terapia fizykalna też dobrze przebiegała, Pacjent musi też dać coś od siebie, ale czy to tylko te zabiegi, czy na przykład suplementy, które tutaj widzimy i jakie suplementy, jeżeli tak, mogą pomóc Tobie w pracy i pacjentowi w przywróceniu tam do równowagi?
Jak najbardziej. Musimy pamiętać, że razem z pacjentem tworzymy duet, przez co musimy razem współpracować. Poza zabiegami naszymi, jak terapia manualna, zabiegi z TC Cryo, Indibo, USG czy falą uderzeniową, możemy wspierać się jeszcze...
Doczytacie sobie w internetach, o czym w ogóle Przemek mówi.
Pewnie pojawią się wszystkie informacje, jakie mamy asortyment, bo nam do wieczora nie wystarczyło czasu.
Tak. Tak. Dodatkowo pacjent może wspomóc się przez najprostsze rzeczy, jak wysypianie się, codzienną aktywność fizyczną oraz suplementację.
Zaś się na woda.
<laughs> Woda, woda, woda.
Tak. Woda jest ultra ważna, ale do wody możemy sobie dorzucić chociażby białko, które w suplementacji 2 gramów na kilogram masy ciała pozwoli nam na jeszcze lepszą regenerację pacjenta. Dodatkowo dołożymy sobie kolagen, który wspomoże fajnie pracę stawów.
O, tu.
Tutaj mamy różne smaki, bardzo generalnie pacjenci lubią, jeżeli chodzi o tego typu produkty.
Tak, bardzo smaczne.
A co powiecie o tym produkcie?
A siarczan, no ważny element, jeżeli chodzi o stawy. Bo trzeba wiedzieć też, że w całej rehabilitacji, przy przewlekłych bólach, kiedy mamy zmiany zwyrodnieniowe, tendinopatyczne, to ciało, które wymaga regeneracji, wymaga też odpowiedniej suplementacji, o której rozmawiamy. I sam kolagen, czy same witaminy, to nie wszystko. Trzeba też dostarczać jeszcze innych elementów składowych, które powodują, że te stawy nasze, więzadła, ścięgna, układ immunologiczny, no, jest bardziej wydolny, a dzięki temu ta regeneracja następuje dużo szybciej.
Czyli na przykład?
Melatonina, najlepszy sen. Sen jest...
Czyli to, o czym powiedziałeś, nie?
Tak, ale jeszcze lepszą rzeczą jest ZMB z GMC,
Czyli... No. Ja zrobię tak, widzieliście to? O.
które poza melatoniną zawiera też GABę i dodatkowe makroelementy, które jeszcze lepiej pozwolą nam zasnąć i czerpać jeszcze więcej korzyści z naszego snu, nie?
A jak wiemy, głęboki sen to podstawa. Stres. Tak? Dzisiaj o tym się dużo mówi, więc też tak naprawdę jeżeli chodzi o jednostki chorobowe, o dolegliwości bólowe, mięśniowe, stres też ma znaczenie. Melatonina rewelacyjnie powoduje, że układ nerwowy wycisza.
Czyli wracamy cały czas jakby do takich podstaw, że szukamy nieraz. Człowiek idzie do lekarza i najchętniej to jakąś tabletkę, bo tam mnie boli i tak dalej, ale zapominamy o tych podstawach, o tym fundamencie, że jak zadbamy o nawodnienie, zadbamy o dobry sen, o suplementację, bo no, trzeba się niekiedy dzisiaj suplementować, bowiem no, to jedzenie jest jakiej jakości, jaki jest. Kiedyś jak człowiek zjadł marchew, czy zjadł chleb, czy napił się mleka, to tam było, czy zjadł sera, to tam było
No to było z czego, nie?
Tam była bomba witaminowa.
wszystko. Tam było wszystko. A dzisiaj no, wszystkiego powiedzmy tam nie ma, więc trzeba się suplementować. Suplementuję się. Jestem pacjentem. Powiedzmy, że dzisiaj jestem pacjentem. Uświadomiłeś mnie, że muszę zadbać o sen, o nawodnienie, o dobrą suplementację, żeby to, co robisz, przyniosło jak najszybciej i jak najtrwalszy efekt. I teraz co robisz?
Co my mamy tu za sprzęt? Tu jakiegoś Xboxa widzę?
A tak.
<laughs>
Po pierwsze musimy nazwać problem.
Miksujemy trochę, wiesz.
To jest najważniejsze, bo leczenie czegoś, czego nie nazwaliśmy, jest bez sensu. Więc jak przychodzisz do nas, odpalamy naszego Xboxa, czyli USG i doszukujemy się, co jest problemem.
Mhm. No. Czyli nie wróżycie z fusów. Już tu jest super, to mi się podoba.
Nie, i nawet działa.
Tak, zainwestowaliśmy nawet w to, żeby działało.
O właśnie.
Jest prąd.
Zobacz, zobacz Marcin, jaka różowa kulka. <laughs>
USG jest w naszej pracy jako fizjoterapeuty dzisiaj bardzo istotnym narzędziem.
Wiesz co, chyba rzadko się jeżdżę po tych gabinetach, ale ci powiem, że to chyba nie jest standard.
Dlatego jesteś w MTS Holistic Therapy. Natomiast to się staje pomału standardem. USG, my jako fizjoterapeuci, trzeba powiedzieć, nie możemy ustawić diagnozy, ale my używamy to do tego, żeby szybciej zweryfikować problem. Pod kątem, czy dalej diagnostyka jest wymagana do lekarza, na przykład ortopedy, neurologa, czy też już wiemy, że na przykład, nie wiem, jest krwiak albo jest element, który wymaga, który my możemy zrobić.
Mhm. Mhm.
Bo często pacjenci przychodzą z dolegliwościami bólowymi, barkiem na przykład, z łokciem i robią różne terapie i mówią na przykład często, że już byli w 3 miejscach.
Mhm. Mhm. No właśnie.
Problem dalej istnieje. Pytam, jak nawodnienie, pytam, jak witaminy, czy kolagen. No mówi, no wie pan, no coś tam jem, staram się i tak dalej. Mówię, jasne, to jest istotne, ale też USG powoduje, że jak przełożymy głowicę, to wiemy, czy mamy zmiany przeciążeniowe, czy mamy świeże stany i wtedy możemy odpowiednio dobrać terapię.
Mhm. Mhm. Najczęściej też jak rozmawiałem ze swoimi pacjentami, bo już nie pracuję oczywiście w zawodzie, ale to właśnie, ja to tak nazywam, żeby nie było tego wróżenia z fusów, idź do specjalisty, ustal przyczynę, a my zajmiemy się leczeniem. Bo chodzenie czasami, a tu mnie boli i wiesz, no tak jak jest trenerów mnóstwo i różnych trenerów, tak tutaj fizjoterapeutów też jest mnóstwo i jest też różnych. I tam, a bo tu tego i w ogóle pak, pak, 10. zabieg, no trochę lepiej, bo wiadomo, jak tam gdzieś tam manualne jakieś zabiegi były, to tam jest lepsze ukrwienie i tak dalej, coś tam pomoże. Ale mija tydzień po ptokach, od nowa, Polska Ludowa.
Dlatego w MTS Holistic Therapy zespół terapeutów, jak sam powiedziałeś, każdy jest inny trochę, inne ma spojrzenie, ale dzięki temu, że my ze sobą rozmawiamy, jest wymiana informacji, to pacjent jest maksymalnie zaopiekowany.
Mhm.
To samo dotyczy się, jeżeli chodzi o suplementację i uświadomienie pacjentowi, jeżeli chodzi o dietę, jeżeli chodzi o to, żeby regenerować swój organizm w odpowiedni sposób.
Mhm.
To, co Przemek mówił, jeżeli chodzi o elementy podstawy związane z tym, żeby... To są podstawy. My nie mówimy tutaj o jakichś mega ważnych, nie wiem, ilościach, gramach, żeby to wszystko selekcjonować.
Mhm.
Tak jak ty, jak trenujesz, jak przygotowujesz się do zawodów, no to to wszystko masz bardzo dobrze wyselekcjonowane, tak?
No to już jest tak, to jest
Tak, my mówimy o pacjentach, którzy na co dzień pracują, normalnych ludziach, tak?
o normalnych ludziach, tak.
Dnia codziennego. Aktywność, jest słońce, zima, ludzie chcą trochę się ruszać z całego tego zabiórka i nagle okazuje się, że o kurczę, nie jest wesoło.
Mhm. Czyli tutaj oprócz tego, że leczycie, To staracie się swoim pacjentom jakby edukować, czyli żeby nabywali tych zdrowych nawyków, bo tu musi stać się nawykiem, że wstajesz rano, czy tam sobie kupujesz, musisz wypić tą szklankę wody, musisz sobie wziąć tam powiedzmy delikatny suplement przed snem, żeby lepiej spać i to się staje nawykiem, o tym nawet nie myślisz, jak jazdą samochodem.
Edukować.
Natomiast jak tych dobrych nawyków nie ma, to tak jak przy postawie prawidłowej ciała, nie? Jak staniesz na przykład garbaty, przepraszam, stanie tak i każesz mu stanąć normalnie, to jemu się wydaje, że on tak stoi, bo nie ma nawyku prawidłowej postawy. Tak samo tutaj, czyli uświadamianie ludzi.
Co budujemy świadomość pacjentom, żeby byli świadomi, po co to robią i na przykład po co warto suplementować. Nie mówimy tego kup to, bo masz mój kod zniżkowy, tylko kup to, bo ma takie realne działanie, więc nie...
Równie dobrze możesz powiedzieć, tego nie kupuj, bo to nie jest dla ciebie.
Tak, staramy się zawsze to dobrać do pacjenta i do tego, jak on się odżywia i co już sobą reprezentuje.
Zgadza się, tak.
Wiadomo, im gorszy stan, im gorzej się człowiek prowadzi, no to niestety trzeba to nadrobić suplementami często więcej, ale też nie mówimy, że to by było przez całe życie, tak? Wychodzimy często z niedoborów, a potem trzymamy podstawy, jak jakaś kreatynka, białko, jakieś witaminy, takie względne minimum, nie?
Podoba mi się to właśnie, że znalazłem się tutaj, bo oprócz tego, że uświadamiacie, że nie ma czarów marów, tylko jest postawienie gdzieś diagnozy, to uświadamianie.
No,
Powiedzcie mi Wrocław, bo dzisiaj jestem akurat we Wrocławiu, boli mnie ręka, pewnie może sobie skorzystam z czegoś, ale gdzie was można znaleźć? Czy tylko we Wrocławiu?
na ten moment jeszcze we Wrocławiu jako MTS Holistic tak. Natomiast odkrywasz małą kartę, tak, <laughs> szykujemy pewne ekspansje, natomiast to w swoim czasie. Natomiast to, co powiedziałeś, jeżeli chodzi o elementach związanych z pacjentami i z tym, że edukujemy tych pacjentów. To jest dzisiaj bardzo ważne i na rynku jest bardzo dużo różnych dostępnych suplementacji, również bardzo dobrych. 7nutrition jest marką, którą ostatnio przetestowaliśmy i widzimy, że są efekty. Ja i mój zespół lubimy testować i na dzień dobry pierwsze co było, panowie, panie, mamy kolagen, otwiera ta puszka, pijemy codziennie, chcę dostać Waszą informację zwrotną, tak?
Zobaczymy.
Uważam, że jak polecamy coś, to chcemy, żeby to było przez nas przetestowane, tak?
Czyli zawsze nie teoria, tylko też być praktykiem, nie?
Być praktykiem, tak. Dlatego też oczywiście to, co powiedziałeś, nie dla każdego każdy suplement jest potrzebny. Wszystko w zależności od tego, jaki tryb życia prowadzi. Dlatego ważne jest, aby pacjent do nas przychodził, przede wszystkim wyszedł stąd uświadomiony.
Czy tutaj jestem już uświadomiony, wszystko już wiem, wiemy, co mi dolega. Czy jest element jakiegoś zabiegu, który nie jesteście w stanie mi zrobić? Odpowiesz mi, zrobimy Ci wszystko.
<laughs> Bo widzę, że sprzęt, zaplecze sprzętowe.
Jest taki zabieg.
O, chirurgiczny.
Jest. Prawie że.
<laughs> Okej.
Otóż chodzi o to, że po zabiegu ważne jest też, co pacjent zamierza robić.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że wiele zabiegów wymaga też wyciszenia po takim i nie można od razu wejść w tryb treningowy. Nie możemy, na przykład jak zrobię Ci jeden zabieg z falą radiową Indibą, przegrzałbym Ci struktury i byś poszedł na drugi dzień, miał zawody, to niestety prawdopodobnie byś nie miał siły.
Mhm. Rozumiem.
Bo byłoby przestymulowanie układu nerwowego.
Czyli kolejny jakby taki aspekt. Przychodząc na zabiegi, musisz być do nich przygotowany i po takim zabiegu musisz też mieć świadomość, co trzeba zrobić.
Dlatego nasz zespół informuje o tym.
Mhm.
Dlatego też jeżeli mamy pacjenta, na przykład pijawki lekarskie, bo my też robimy pijawki lekarskie. To jest rewelacja i na przykład tak, ale wiesz, chodzi o to, że po takim zabiegu, jak pacjent mi powie, że on leci samolotem jutro, nie zrobię mu tego zabiegu.
Krwiopijcy jedni tutaj, prawda? <laughs> Okej. Bądź Boże pilot, żeby tu jakiś przyszedł.
Wiecie, to wszystko ma ważne, bo pacjenci przychodzą i często jest tak, tak jak też z suplementacją. On dzisiaj weźmie tabletkę czy tam proszek i on chce już się czuć jak Superman.
Nie działa.
Nie ma takiej opcji.
No.
Więc trzeba profilaktykę wprowadzić. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Ale są sytuacje, gdzie są stany ostre, gdzie są różne rozwały tak zwane, bo był wypadek, zdarzenie losowe.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tu również i zabiegi, i suplementacja potrafi nam szybko ten stan zapalny zgasić.
Mhm. Przemek, powiedz mi, jak przychodzi pacjent z jakimś przewlekłym schorzeniem, nie mówimy tu o ostrym, tylko przewlekłym, w jakim czasie jesteś, nazwijmy tutaj, wyleczyć albo zapobiec jakimś dolegliwościom bólowym u takiego pacjenta?
Wiesz co, to jest zawsze sprawa indywidualna. My nigdy nie obiecujemy, bo jest to gdybyśmy wiedzieli, to byśmy grali na loterii, byśmy dzisiaj tutaj tego nie nagrywali, nie?
Mhm. Mhm.
Jest to raczej sprawa indywidualna od tego, w jakim pacjent stanie przyszedł, co już ze sobą robi, jak się odżywia, jak się wysypia, co suplementuje.
Czyli zawsze jest wywiad.
Tak, wywiad. Nie obiecujemy tego w konkretnych tygodniach. Jest to niestety często niemożliwe. Bardziej widzimy to z wizyty na wizytę, ale też im pacjent więcej od siebie daje, czyli im więcej robi poza, czyli stosuje się do zaleceń, stosuje się do zaleceń treningowych i też dietetycznych, suplementacyjnych, tym ten proces jesteśmy w stanie diametralnie skrócić, ale niestety nie mogę Ci powiedzieć o ile, bo to było nieprofesjonalne.
I tutaj bardzo dobra odpowiedź. Takiej odpowiedzi się spodziewałem. <laughs> Bardzo dobrze. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, pamiętajcie, idąc na zabiegi fizykalne, idąc do fizjoterapeuty, dobrze mieć diagnozę. Jeżeli jej nie macie, to dobrze wybrać się na przykład do takiej instytucji MTS Holistic Therapy, gdzie tą diagnozę wstępnie na pewno tutaj specjaliści postawią. Poza tym pamiętajcie, żeby być uświadomionym tego, jeżeli nie, to pójdziecie do takiej instytucji i będziecie uświadomieni, że zarówno suplementacja, przygotowanie do zabiegu i to, co się dzieje po zabiegu, przyspieszy Waszą regenerację, no i wyleczenie z urazu, z jakim się tam zmagacie.
I po tym też jest ważna edukacja, bo żeby te urazy nie powstawały, to są też jakby informacje zwrotne dla pacjenta, pozwalające mu temu zapobiec.
No ale to już jest...
Całe życie człowiek się musi uczyć. Ciągle zeszyty, długopis i książki, no ale głupim się rodzimy i głupim umieramy i to jest chyba najlepsza odpowiedź, ale możecie to zrobić zdrowo, także zapraszam jeszcze raz MTS Holistic Therapy tutaj we Wrocławiu i jeszcze we Wrocławiu w wielu miejscach na pewno znajdziecie, jak sobie wygooglujecie, a może i w całej Polsce u Ciebie.
Oj, żebyś wiedział, powiem ci.
Szukajcie dobrych specjalistów, bądźcie świadomi, suplementujcie się i bądźcie zdrowi. Dziękuję Wam bardzo, bardzo mi było u Was gościć.
Również, Rafale.
Czuję się zdrowy i obyście Wy też się tak czuli. Do zobaczenia.
Cześć.